Siema, z tej strony Pito, a dzisiaj gramy w Team Fortress z...
Slapem.
I...
I Soapem.
Tak, siemanko chłopaki. Dobra, chodźcie, jedziemy z nimi.
Jeszcze trzeba powiedzieć, że to jest jakiś taki mod, który do każdej klasy daje jakieś tam super umiejętności strzelania szybkiego i jakieś tam inne takie rzeczy.
Ta, wystarczy popatrzeć, że kurde chodzimy... Czekajcie na mnie, bo wy tam idziecie.
Szybko biegamy grubasami i napieprzamy z shotguna szybko.
A, dokładnie, tak.
No.
No więc co? No więc napierdzielamy, tak. To jest nasz żywioł i to jest nasz Bóg.
Kurde, gdzie ty jesteś? A, tu jesteś, dobra.
Tutaj, za tobą.
Chodź na ich respa.
Dobra, idę.
Tomb Raider. Dobra, jest Tomb Raider.
<laughs> Czekaj, bo cię zgubiłem, a dobra.
Pomogę.
<laughs> Tak wygląda ten shotgun w twojej ręce, jakbyś chuja niósł.
<laughs> A kurde, to nie nasz.
<laughs> Zdjąłem dziada.
Ale wymiatamy, ty kurde.
Dobra.
Dawaj, tam jest. No i pa.
A jest ten gnój.
Jest, zabiję go.
A wziąłem snajpera, dobra.
Tutaj jeszcze jest.
A rozpierdol to, dobra. O, tu jest apteczka.
Gdzie jesteście?
Czekaj, SLAP, gdzie ty jesteś?
Jesteśmy obok ich respa.
A dobra, jesteś tu. Ej, czekaj, bo ci tego.
Czekaj, czekaj. Idzie, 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 idzie.
Gdzie on jest?
Tu.
Kurwa.
Właśnie.
Ej, gdzie jesteście?
A, rozjebał.
Teraz będziemy na respie.
Dobra, jestem. Hej, SLAP. Co ty tam wpieprzasz?
Dobra.
Znowu pizza, SLAP?
Co?
Znowu pizzę jesz?
Nie, nie, nie. Jakieś tam ciasto.
Ty to masz życie, kurde. Je, gra i nie śpi. Kurde, o kurde, o kurde.
Dobrze mnie uratowałeś.
Spoko.
Czy to nie ty? No, ty.
O, tu jest apteczka, chcesz czy ja mam siąść?
No, no.
Dobra.
Ja.
Czekaj, bo ja cię zgubiłem gdzieś.
Czekaj, ja już idę po inną.
Ja tutaj jestem na tym mostku, na tym moście.
Wiem gdzie. Ja jestem tutaj obok nich. Chodź, idziemy na ich respa, wbijamy.
Ej, Kuba, przycisz trochę głos z gry, bo słychać.
No.
No, gdzieś ty jest, SLAP, Kuba, gdzie wy jesteście?
Nie, ja jestem obok ich respa, mówię ci.
Ja jestem na tym moście u nas.
Kurde, już mnie zabił.
Kurde, ja nawet nie wiem, ile już nagrywamy.
Oj tam, na czyja.
Tu, panie. O kur... O ja pierdzielę, o dwóch O kurde, jestem gruba, kurde.
No, ten grubas jest cienki.
Dobra, ja jestem na tym, na respawnie. To ja myślałem, że to ty.
Ej, wy gdzie jesteście? O, jestem ze slapem.
Czekajcie, to was będę nagrywał.
O, ale mnie walnął.
Tylko nie wiem, gdzie wy jesteście. Ale mniejsza.
No i gruby.
A, rozwaliłem go.
Grubas grać, mówię wam.
Rozwaliłem gnoja.
Ma zarąbistą broń.
Ej, kurde. O kurde.
Kurde, chciałem w końcu zdobyć jakąś broń, a tu nie, po co?
No nie? No ja tak samo, chłopie.
Tyle, kurde, ludzi zabiłem 50, a nie chce mi zdobywać broni, no.
Ej, czekaj, bo mam laga. Kurde. Dobra, już jest. O, SLAP, jestem za tobą. Dobra. O kurde, jaki ping mi wywalił. 400, wow. A wy mnie jeszcze słyszycie, czy już nie?
Tak, słyszymy cię.
Jest ta gruba świnia, fuck.
Koks, koks, koks. Nieumyty nos.
Umyj se dupę, kurwa, grubasie.
Zjedz sobie kanapkę.
<clears throat> Nie, dzięki.
No.
O, SLAP, jestem za tobą.
Kurde, no.
Widzisz mnie?
Jo, to jest gruby, dobra, już go nie ma.
A widzisz mnie?
No, widziałem cię.
Spokojnie. Kurde, fajną masz tą czapeczkę. O, tu jest jakieś przejście, a tam nie można wejść. Co to jest za dziadio? Tu będzie ten grubas, on się tu kampi cały czas.
Kampimy, kurde. Czekajcie, no musimy tutaj gdzieś do góry iść. O, tam jest.
O, jest. Ja cię naprawdę fajnie się strzela.
Czekaj, tam jest też. Double blast.
O, właśnie tam, co to jest? O, czekaj, bo mam laga. Fuck.
O! Dominuję. Koniec mapy.
No.
I nic nie zdobyłem. <laughs> Why must I cry?
Dobra, to tutaj, co?
Why must I cry? Why must I cry?
Zakończymy tutaj?
Why? Why must I cry?
Ej.
No.
9 zabić tylko, gruby.
Ej, to no to...
Nie naliczyło mi, trzeba jeszcze zabić.
Ej, chłopaki. To kończymy tutaj, okej?
No. No.
Dobra, dobra.
No, to dobra, żegna się z wami Pito.
Ja slap.
Soap.
No powiedzcie jeszcze raz.
Soap.
Soap, soap. I ja slap, i soap, i wszyscy.
No dobra, no to na razie, cześć.